Dzisiaj prezentuję grupę gołębi, którą podsyłam dla początkującego hodowcy. Jest to grupa żniwnych, późnych gołębi z linii żniwiarzy. Tutaj policzyłem te gołąbki po 100 zł za sztuka. Są bardzo urodziwe, jak na tą porę roku. A to wszystko dlatego, że te gołębie są w ostrych ryzach trzymane dietetycznych. Tutaj nie ma żadnych antybiotyków, żadnych cudów niewidów. Tutaj jest tylko zdrowa karma, grit MMK, które to powoduje, że te gołębie są w ciągle dobrej dyspozycji. A więc hodowla Ryszarda ukierunkowana na indywidualne loty z różnych kierunków. Te wszystkie teksty, które opowiadam, można poczytać w instrukcji Wojskowego Gołębia Pocztowego z okresu międzywojennego. Tam to było jasno, wyraziście opisane, jak ma wyglądać gołąb zdolny bronić barw Polski. A więc tutaj nie ulegamy sugestiom zachodniego cukrowania, tylko tworzymy, podobnie jak terytorialsi, wzorzec polskiego gołębia pocztowego, który będzie zdolny przenosić depesze z różnych kierunków, w różnych warunkach pogodowych. A więc gołębie codziennie mają oblot. Najpierw wolny wylot mają staśki ogrodowe, które dobrze wiedzą, czy jastrząb jest na niebie, czy nie ma. One pierwsze wychodzą samodzielnie na dach. Później wyganiam na oblot zamojskie, które do 300 metrów latają w powietrzu. One mają za zadanie odciągnąć uwagę jastrzębia. No i w ostatecznej kolejności pocztowe, wyżymacze, żniwiarze, bojowe, których celem jest codzienny trening, który powoduje, że ta muskulatura jest prawidłowa i który trening powoduje, że te gołębie są w ciągłej dobrej kondycji, dyspozycji, formie. Od 1 marca po wychowaniu pierwszego lęgu gołębie rozpoczną loty z różnych kierunków, między innymi finał kierunek północno-wschodni, Giżycko, Suwałki. Następnie będą transportowane na kierunek zachodni do Rotterdamu. Tak więc gołębie wszechstronnie uzdolnione, żniwiarze, gołębie krótki, średni dystans, czyli szybko przenieść depesze, natomiast wyżymacze do najdalszych odległości z Londynu, z Paryża, by w tych ekstremalnie trudnych warunkach pokonywać te odległości. A więc zapraszam do zakupów na wiosnę na Słonecznym Gołębniku, śledzenia poczytań żniwiarzy, wyżymaczy w indywidualnych lotach. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.
Jak widać, ta zdrowotność jest. Teraz ostro trenujemy. Zobaczymy dalszą, a robię to gołębic. A więc tą z Eupolu całoroczną, tutaj tusiem, a mama Ardenka z Są bardzo urodziwe, jak na różnych kierunków, w różnych warunkach pogodowych.